Te komentarze i to, co interesuje widzów, to zadziwiająco dużo osób interesuje się tymi miejscami, gdzie stacjonowali żołnierze sowieccy przed 93 rokiem. I tak sobie pomyślałam, że może nawet po tylu latach, ja wiem, że to wszystko gdzieś tam już kiedyś zostało zrobione, że może z moim zespołem z kolei pomyślałyśmy sobie, że taki wyjazd do tych miejsc nie jest też znowu taką dużą inwestycją finansową, jak, nie wiem, wyjazd do Afryki.
Mhm.
<laughs> A może to rzeczywiście jest wciąż ciekawe, skoro ludzie chcą o tym słuchać i skoro jakaś rolka z generałem Andrzejczakiem wycięta z filmu, który był w gruncie rzeczy na zupełnie inny temat, gdzie on opowiada o swoich wspomnieniach z Legnicy, z dzieciństwa, robi jakiś kosmiczny wynik, jak w porównaniu do innych shortsów, które publikujemy, to może jest w tym jakiś potencjał, więc dużo różnych pomysłów, które zawsze lepiej mieć więcej pomysłów niż i nie realizować wszystkich, niż nie mieć pomysłów, więc to jest na razie jestem wciąż w tej fazie, kiedy jest więcej pomysłów niż czasu na ich realizację, więc to chyba dobrze.
Bardzo dobrze.